I Yoast MaklerGames, witam w kolejnym filmie na kanale i w tym przypadku kończymy event, The Haunting Event, Call of Duty Modern Warfare dwa, D M Z, Warzone. Tak jest, zdobyliśmy wszystkie dusze, jest to oczywiście, tak jest, już powiem, jaka to jest liczba, jest to dwa tysiące dwadzieścia pięć, to jest właśnie taki mały teaser, e, dwa, dwadzieścia, czyli dwa zero dwa pięć, czyli rok dwa tysiące dwudziesty piąty, jest taki mały teaser w stronę Black Opsa dwa, e, ale no, e, dobra, tak czy inaczej, tak jest, e, zabraliśmy wszystkie dusze tutaj, tak, mam tysiąc ogólnie dwadzieścia dziewięć, jak zresztą widać, tak, już wydałem tysiąc, ponieważ tak jest, T K M kamuflaż kosztuje tysiąc, tu może wam wrzucę screenshot, e, jak pokażę wam, znajdę go, wtedy będziecie jak widzieli, że kosztuje tysiąc, ja już kupiłem wcześniej, więc tego nie widać, tak? A więc tak zresztą widać tutaj, tutaj macie na dole, że kosztuje tysiąc aż ee, <laughs> tysiąc dusz, tak? I tutaj zaraz wam powiem, jak to najlepiej zebrać, w jaki sposób i tak dalej, też zaprezentuję te nagrody, które, jak zresztą widać, tutaj one są, mnie tutaj teraz nie widać, tak żebyście widzieli te wszystkie nagrody, tak się tutaj generalnie tutaj one prezentują. Może nawet na cel tego filmu teleportuję się w ten corner, żebyście widzieli nagrody tutaj główne, tak? Czyli tam pode mną są takie dwa skiny i także mamy ogólnie nagrody tutaj e, takie, które możecie kupić, zaraz już je wam zaprezentuję. Ja więc jak widać, wczoraj kupiłem camo, tu mam małe nagranie i właśnie tak to wygląda, jak się kupi te camo, tak? I ogólnie jak wszystkie rzeczy kupujecie, to tak, że macie podobną animację, lecz camo ogólnie na końcu omówimy, pierw omówimy te nagrody, które, no po kolei tutaj powiedzmy, jest ich osiemnaście, jak już to widać, więc pierw omówimy te. No i przy okazji wszystko tutaj live kupimy, żeby nie było, więc kupujemy pierw pierwszą yy, nagrodę, jest to oczywiście yy, szaleństwo, tak, naklejka na broń i tutaj będzie oczywiście prezentował przy okazji. E, generalnie jak zdobędziecie gdzieś z prawej pode mną, jakby tutaj są e, te właśnie nagrody, mamy Mistrzostwo jeden oraz Mistrzostwo dwa, tak, jak zdobędziecie dziesięć nagród, otrzymujecie ten oto skin na Row, zaraz właśnie go zaprezentuję, oraz także Koniga, jeżeli zdobędziecie piętnaście nagród, czy tak jakby nie musicie wszystkich nagród zdobywać, tutaj niektóre nagrody są takie powiedzmy niezbyt wartościowe, ponieważ są po prostu można je zużyć, tak? I już się nie pokażę, typu właśnie pominięcie poziomu, pominięcie poziomu, tutaj double e, żeton na godzinę, na, na pół godziny na bronie, więc tu niektóre rzeczy są takie powiedzmy zbytnio niepotrzebne, więc nie da się ich nawet pokazać, co nie? A dobra, kupujemy pierwszą rzecz, jest to za piętnaście, boom. Kupujemy, powtarzam, trzeba mieć dwa tysiące dwadzieścia pięć dusz, e, zaraz y, dwa tysiące dwadzieścia pięć, zaraz też powiem o mojej metodzie, jaka jest najlepsza, jeżeli to chcecie bardzo szybko ukończyć jak ja, to skończyłem bardzo szybko, jak sobie widać, jakby tutaj, jeżeli wy macie, to tak, także brawo, e, jakby tutaj teraz ogólnie w Shipmencie zwiększyli z dwanaście na osiemnaście, tak jak i w Deathmatchu, można zdobyć na ma maksymalnie, szczególnie moim zdaniem to jest dosyć taka wol wolna metoda, jest taka średnia, w D M Z jest najgorzej jak na razie, e, e, no i co, dobra, pokażmy tą e, szaleństwo. Tą e, naklejkę, tak? Szybko przy okazji. Zaraz oczywiście przejdziemy do kamuflaża spokojnie. E, naklejka. Zobaczmy, jest był, jak widać szaleństwo tak wygląda, taka mała, nie? Okej, spoko, dobry początek. Lecimy dalej, kupujemy resztę. Mamy także czaszkoza, wizytówka, odblokuj. O, nie to kliknąłem. Czy nie, czemu mi kliknęło tutaj na górę? Tak, odblokuj tę nagrodę za trzydzieści. Czaszko, no tutaj raczej nie będę pokazywał, ona wygląda tak.
Jak tutaj widać na ekranie. Mamy także żeton podwójnych P D, to to nie ma chyba co pokazywać. Mam nadzieję, że macie, że jesteście przygotowani, macie ogromną ilość żetonów, taką jak ja. E, tu mogę w sumie szybko pokazać. E, tak, tak to ogólnie wygląda u mnie. <laughs> czterdzieści godzin, tutaj czterdzieści pięć na bronie. No, trochę tego jest, trochę powiem tego jest, milordzie powiedziałem. Także lecimy dalej, kupujemy dalej. Kupujemy tutaj normalnie cukierek, talizman. Proszę bardzo, nie wiem, czemu mi to się klika. Jakby ja klikam X i o, okej. Gra się glitchuje, cool, dzięki gro, naprawdę. <laughs> Naprawdę. E, dobra, cukierek, talizman, boom, kupujemy. Odblokowano, no, let's go. Mamy, mamy cukierka, no to szybko go pokażę, tego naszego cukierka pysznego. Zobaczmy, czy jest w ogóle słodki, dobry jest. E, talizman, tak, musimy wejść chyba na sam koniec albo na początek. A nie, tutaj się wstrzelił pan w numer cztery slot. Okej, cukierek, tak wygląda, taki trochę cukierek, a to bardziej jakie jajko, jakieś takie jajko lód, nie wiem, <laughs> jakieś jajko, jajko lodzik, nie? Dobra, e, lecimy dalej, skórka na tutaj właśnie pojazd, jest to helikopter i stworokopter. <laughs> Brzmi cool, nie wiem, czemu to mi się dzieje, że klikam to i mi się klika tamto, nie mam pojęcia. Proszę bardzo, tak wygląda, już go założymy i zobaczymy. E, tylko musimy wejść w dostosuj, tak, pojazdy i znaleźć helikopter, czyli to będzie w miejscu tutaj tym, lekki śmigłowiec, e, czaszkowy pająk, tutaj bardzo fajnie to wyglądają niektóre, które się otrzymało, ale my szukamy stworokopter, moi drodzy, to jest ten, tak wygląda, proszę bardzo. Okej, taki, takie tutaj elementy kości, tak, widzę, nie wiem, żebra, kręgosłup, nie wiem, tak mi się wydaje, to przynajmniej tak to wygląda. A, <laughs> nie mam pojęcia, co to jest, może wy wiecie. Lecimy dalej do eventu, wydajemy resztę. E, tak jest, promień śmierci obcych. Jest to bardzo fajna broń, ponieważ jest to pięćdziesiąt Deagle, tak? pięćdziesiąt G S i jak widać mamy tutaj, jak zbliżymy, Space on the Space and Zombies, Space to jedyna e, dobra gra Infinite Warfare, warta zagrania, jeżeli nie graliście Zombies. Bardzo hardkorowa, bardzo trudna, najtrudniejsza jednak z najtrudniejszych ever. E, tutaj jeśli chodzi o easter egg, super i tak dalej. Bardzo, bardzo challenge'ujące. No to najlepsza mapa, tak? Ich premierowa była najlepsza mapa, chyba każdy wie. Zombie Spaceland i to jest taki właśnie easter egg mały, nawet mamy same U F O kosmita, który był hardkorowy do zabicia, to było straszne. E, także no, niezbyt zapamiętywalne, ale fajnie, że tutaj to wkluczyli, że jako, jako że to jest ich gra, co nie? E, więc no, cool. Także co pozostało nam kupić, oczywiście tutaj dodatki mamy takie średnie, powiedziałbym. E, możecie sobie szybko zobaczyć, jak w sumie się nie ruszam. Tak, mamy takie dodatki, tutaj się one tak fajnie nie podświetlają, ale kupujemy za sto pięćdziesiąt dosyć drogo. E, także kupujemy, proszę bardzo. Odblokuj, mamy Digla. Tak jest. Oczywiście te wszystkie rzeczy pamiętajcie, że które zbierzecie w tym roku, z-, przeniosą się do kolejnej gry, więc to jest akurat w tym roku po raz pierwszy ever tak fajnie, że te wszystkie rzeczy się przenoszą. A także no, tak wygląda Deagle. Dołącz do mnie, także mamy ekran wczytywania. Let's go, kupimy, zobaczymy. No mamy takiego tutaj jakąś, nie wiem, złotą rękę faraona, dołącz do mnie napisane, więc spoko, tak ona się tu prezentuje. No double żeton to wywalone, kupujemy.
Taką kupimy już, nie? E, tutaj oczywiście wiadomo, pie-, trzeba mieć piętnaście nagród. E, właśnie teraz kupimy dziesiątą rzecz i odblokujemy, jak widać, Rose. Mamy tutaj jeden kwadracik pode mną i będzie Rose. Także kupujemy talizman Pech. I mamy takiego pseudo czarnego kota. Spoko, spoko, zobaczymy. O, gra się znowu glitchuje, cool, dzięki, że mnie wywala. Teraz tak, sprawdzimy sobie tego kota oczywiście. E, tutaj normalnie talizman. E, gdzie jest ten nasz kocik czarny? Kurde, weź teraz go znajdź. Czemu tu jest tyle tego? Nie ma tego tak fajnie posegregowane, tylko trzeba szukać i szukać. O, proszę bardzo, jest. Pech. No jaki tu pech, to ja nie wiem, e, bo czarny kot? Chyba, jo, <laughs> chyba o to mi chodzi. Jak widzicie, czarnego kota macie pecha. E, według tutaj całego świata, cool. E, dalej lecimy, poszatkowanie, naklejka na broń. No jest naklejka taka wciąż chyba mała, wygląda tak. Czyli mamy właśnie taką dynię. Pseudo, spoko. Mamy także pominięcie poziomu, z czego <clears throat> chyba każdy skończył Battle Pass w tydzień, co nie? Więc tutaj nie ma, nie ma, no, nie, naprawdę, jak na razie dwie najgorsze nagrody. Te oto dwa, pominięcie poziomu, chyba każdy to ma. Już y, jakby... Nawet ja teraz to odbiorę i co z tym zrobię? No co ja z tym zrobię? Dobra. Te nagrody takie powinny usunąć, albo dać mi jakieś inne w zamian, albo po prostu takich w ogóle nagród na pierwszym miejscu nie powinni dawać, to jest jakieś śmieszne. Z tymi pominięciami poziomu naprawdę. Tego nie rozumiem, więc od razu kupmy jedno i drugie, żeby mieć z głowy. E, lecimy dalej. Takie zdobyliśmy. Także Rose skin, już pokazuję jak wygląda. Proszę bardzo. Rose, cukierek, tak wygląda. Tak się on prezentuje. E, tu mamy nawet z tyłu pajęczynki, tak? Na, na butach. No, fajnie to wygląda, fajnie, no. Naprawdę. Fajny skin. E, także no, bardzo fajnie. I teraz tak, bardzo kolejna fajna rzecz. Jest to dwunasta nagroda, czyli właśnie brutalny koniec, tak się nazywa ten blueprint. Jest to na ważnika dziewięć. Ma takie dodatki i prezentuje się właśnie w ten sposób. Nawet fajny, naprawdę polecam, polecam, ponieważ bardzo fajnie wygląda tutaj end, mamy z tyłu napis, mamy taki typowy survival, zombie, apokalipsa. I mamy taką nawet czachę, którą zbyt ciężko widać, bo wszystko jest czerwone, ale no, fajnie to wygląda, tu mamy też czachę przy lufie. Naprawdę bardzo się tutaj on fajnie prezentuje, także no co, kupujemy, kupujemy go za dwieście dusz, takie, to jest e, trzecia, druga najdroższa rzecz, tak? Tutaj ceny mieliście oczywiście na początku, jak to wygląda. E, e, no, więc generalnie mamy piętnaście, trzydzieści, trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt i tutaj dwa i tysiąc, tak? No to były wyjątki typu, że było dwa tysiące dwieście, tak? Kosztowało. Ale no, dobra, zobaczmy kolejna. Mamy emblemat, oko węża, prezentuje się tak, więc bardzo fajnie. Mamy taką syrenę, która, nie wiem, jak jest taka całość taka, cała jakaś ma takie węże, jak meduza trochę. No więc no, dobra. Także mamy talizman z martwych, proszę bardzo. <laughs> To jest zajebiste, to jest tombstone, nagrobek nasz piękny z martwych. Zobaczmy normalnie, jak aż wygląda na broni, to mnie ciekawi. Będziemy używali, będziemy używali wodogrobową jak najbardziej. E, w kodzie Zombies, M W Z, tak jak najbardziej. E, tylko teraz weź go znajdź, nie? Weź znajdź tego tombstone'a na, na, na nagrobek ten jeden nasz. Yy, yy, szukanie talizmanów nie wygląda właśnie w ten sposób, moi drodzy. Nie możecie znaleźć. Tu mamy nawet, kurde, fire sale, ja pierniczę. Gdzie jest? Tu jest, proszę bardzo, tak się prezentuje. O, dosyć duży, dosyć duży. Myślałem, że będzie mniejszy. Wow, fajnie. Z martwych. Fajnie, taka zombie e, ręka wychodząca z grobu.
Spoko, to co, lecimy dalej. Zostały tutaj e, końcówki, dosłownie nagrody, dwie ostatnie nagrody. Jedna to jest pora na strachy, naklejka na broń. Już kupujemy takiego tutaj Kacperka duszka, proszę bardzo. Tak się prezentuje, jest to naklejka na broń. Taki napakowany duch. <laughs> I finalnie na koniec, e, no przed finałem, no bo jeszcze będzie nasze, nasz gulek. E, apa, apatia, apatia wizytówka. Tak się prezentuje. Takie kości, jakieś połamane zęby, grzyby. Nie mam pojęcia, co tu jest, jakaś grzybnia, ale no. Tak, finalnie także odblokujecie kamo, które jest najdroższe, kosztuje tysiąc. Mi zostało, jak widać, jeszcze... No nie, chyba nie zostało, tylko się zbagowało, to się baguje, że mi mówi, że mam duszę, a nie powinny mieć, bo wszystkie już wydałem. E, nieważne. I finalnie kupujecie kamo, tak, które już się pokazuje, jak, jak wygląda. Jak widać, zostały mi cztery dusze, już na nic nie potrzebuję, więc, więc to bym komuś oddał, ale się nie da. Dobra, zaprezentuję wam kamo. I generalnie kamo było lepsze, bo zostało znerfione, więc wygląda wciąż zarąbiście. W sumie pokażę wam po prostu na strzelnicy. Oczywiście tak, nie pokażę wam tutaj w ciemnych miejscach i tak dalej, bo musieli zagrać actually w grze. Możecie sobie już się zagrać u siebie w grze na Bonded i zobaczyć, jak ta kamo wygląda. Na wszystkich broniach wygląda zarobiście. To nie jest tak, że zmienicie dodatek i, i ten dodatek nie jest coverowany, jest czarny, jak to z blueprintami bywa, czy w Black Ops Cold War D M Ultra było straszne pod tym względem. A tutaj te kamo actually coveruje wszystko, nieważne jak broń zbudujecie, czy jakieś L M G, jakieś długie lufy i tak dalej, to wygląda to naprawdę, naprawdę pięknie. Tu mam oczywiście pod przykład M trzynaście, też mam y, tutaj naklejkę, tak, więc tak to się dziwnie zlewa z tym wszystkim. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak, mam tu naklejkę tą o i też tą o naklejkę, więc no. E, więc no, generalnie to może u was inaczej wygląda, zależnie jakie macie kombinacje tutaj tego wszystkiego. E, chociażby zobaczmy też na tym blueprincie, jak przykładowo jak będzie wyglądało, jak użyjemy na przykład na takim pulpecie, tak? Ostry pulpet jest to skin taki ze sklepu. Jak widać, to się wtedy tak blenduje ciekawie, czyli mamy też, yy, jak mamy zestaw jakiś blueprinta, to niektóre te kolory i tak dalej, dodatki zostaną, chyba że dodatki zaczniecie zmieniać, to wtedy ta barwa, wiadomo, będzie fioletowa, czy też no ten kolor, tutaj mamy taki fioletowy, odcienie zielonego, niebieskiego, fioletowego i tak dalej, więc no, bardzo fajne kamo, naprawdę jedno z najlepszych moim zdaniem w grze, jest oczywiście to w sekcji tutaj wydarzenia, e, czyli tutaj gdzie będziemy mieliśmy wydarzenia wszystkie z całej gry, e, i tak się to, moi drodzy, prezentuje, tak wygląda ta kamo i dajcie znać, co myślicie, oczywiście one wyglądają trochę lepiej, one się powinny świecić, ale to zostało zmienione, ale wciąż jedno z najlepszych kamo, jak nie najlepsze, naprawdę, nie jakiś Orion, na, na kamo, no powiedzcie co, szczerze, co wygląda lepiej, e, ten, ten właśnie nowy kamuflaż, czy, czy to, <laughs> naprawdę, czy to, to jest to samo, tylko tamto jest bardziej jaśniejsze, co nie? Polietemik zarąbisty jest, e, tutaj wiadomo, to się właśnie to dziwnie zlewa teraz, bo mamy ten blueprint, przy, pod przykład wziąłem rapa, ale no, jak sobie na przykład takiego F-Tac Siege'a weźmiemy, to będzie już od razu inaczej, tak, wyglądało to, ponieważ będzie to e, wyglądało tak, tak. A więc no, moi drodzy, możecie sobie posprawdzać na wszelkich blueprintach i tak dalej, jak najbardziej, czy na Broadside'zie i tak dalej, jak to wszystko się prezentuje, ale no, zależnie jaki macie skin, mamy dzisiaj schemat, to będzie to wyglądało znacznie inaczej, albo będzie po prostu wam zakrywało całą broń, jak, jak tutaj zresztą widać. Także, moi drodzy, to było tyle, to jest cały event The Haunting, pamiętajcie, skończcie go, on jeszcze będzie trwał trzynaście dni, czyli dwa tygodnie, czyli o ile się nie mylę, do siódmego października, także macie trochę czasu, e, więc to tutaj nawet spoko, że jest tak długo, to ten event trwa. E, i szkoda, że się kończy i wiadomo, zniknie, nie będzie już go nawet pewnie za rok. Ta cała mapa, ta cała praca, która weszła tutaj w życie, e, wiadomo, Almaza, Raunocy, D M Z, The Hunt, Vondel i tak dalej. E, więc to jest bardzo fajne. Ale no, na końcu chciałem pokazać właśnie, jak ja grindowałem te dusze. Mi to zajęło około dwadzieścia godzin w grze, może dwadzieścia pięć, bo w D M Z na początku robiłem i trochę też w multi. E, no, pewnie coś blisko trzydziestu godzin. E, przy wolnych tempach, przy wolnym tempie czterdzieści godzin wam to zajmie, czyli wiadomo, e, zależy ile gracie dziennie, no to wiadomo, wam zajmie to wam długo, albo na przykład pięć dni, bo gracie osiem godzin dziennie, tak, prawda? E, więc no, ogólnie, żeby tutaj wejść w em, Battle Royale, musicie właśnie znaleźć tutaj, o, klikacie Battle Royale, wchodzicie w to i generalnie jak zna-, jakby znajdziecie właśnie tutaj tutaj te czwórki, wchodzicie na górę, tak, wchodzicie na górę, omijacie tutaj to, to i tutaj właśnie mamy także e, Zombie Royale, trójki, z czego bardzo fajny game mode, polecam. I tutaj właśnie mamy blokadę. W tej blokadzie zdobywacie teraz na tą chwilę dwadzieścia pięć dusz na grę. Generalnie co powinniście zrobić? Powinniście wejść albo ze znajomym, albo wchodzicie właśnie samemu, samemu, czyli włączacie randomów, klikacie L dwa, wyłączacie randomów i gracie całą grę, dosłownie jesteście w stanie podczas jednej gry, gry zdobyć dosłownie e, dwadzieścia pięć dusz, zależnie jak jesteście szybcy. U mnie to zwykle było dobrych czterech minut do tak maksymalnie ośmiu minut, jeżeli mam problemy, tak? Jest to ultra mega fa-, szybka metoda, po prostu wbijacie do gry, zabijacie graczy, tam gdzie one są na celach, tak? Bierzecie ich dusze, no i po prostu wychodzicie z gry, dosłownie, i macie te dusze, nie musicie grać całej gry, więc zależnie jak szybciej jesteście, mój rekord był dwie minuty, ale to oczywiście było przy szesnastu duszach, teraz to zostało zwiększone do dwudziestu pięciu i mój rekord był chyba trzy i pół minuty, także nieźle. E, Ale zwykle takie gry average to było pięć, sześć, siedem, osiem minut, tak? Więc no, ale generalnie też jedna rzecz zrobicie, możecie zrobić, czyli jak kupicie jeden specyficzny bundle, to dosłownie tych dusz nie musicie nawet zbierać, po prostu zabijacie typa i tyle. Ten oto, moi drodzy, bundle, on kosztuje dwa tysiące cod pointsów, jeżeli nałożycie ten oto wykrywacz duchów i go nałożycie na, na, na broń, tak? Jest to wykrywacz duchów, on dosłownie wam, wam wykrywa duchy, czy jak jesteście obok ducha, ten, ten taki będziecie mieli taki specyficzny głos, że on po prostu pyka i że jest duch w pobliżu, także to powoduje to, że właśnie na ekranie w sumie wam zaprezentuję gameplay. Więc jak widać, tutaj nagranie trwa siedem minut, ja zaczynam mecz, dosłownie w ciągu tych właśnie, w tym czasie zdobywam te szesnaście dusz, teraz oczywiście na tą chwilę możecie zrobić dwadzieścia pięć, z czego jest to o wiele więcej. I po prostu lądujecie, zabijacie graczy i tyle, dosłownie polecam oczywiście mieć tutaj swoje ulubione broń, typu jakiś karabin, jakiś shotgun, broadside, czy to jak tu każdy oczywiście biega z Lockwoodem, e, który ma dodatek, że zabija na strzała. Także oczywiście tutaj ważne jest wykańczanie tych graczy, czy tak naprawdę możecie nawet ukradać komuś zabójstwo z daleka, tak? I nie musicie po te dusze iść, czyli po prostu lądujecie i nawet możecie z daleka, ze stu metrów tego typa zabić, tak? Nie musi do niego dochodzić, wystarczy, że go dobijecie, nawet jeżeli to nie jest wasze zabójstwo. Zabijacie typa i dosłownie nawet dobijacie go zawsze nożem, dzięki temu te właśnie dusze do was przylatują, tak? Nie musicie jakby ich brać i nawet gdyby, to te dusze tak w ogóle... Yy, jakby nikt wam ich nie ukradnie, chodzi o to, nie? Chodzi o to, że one się zmieniają w takie mniejsze dusze i te dusze do was przelatują, nawet jak są przeciwnicy bardzo daleko, jak jest tutaj widać teraz na gameplayu. Tak, tutaj zabiłem delikwenta, zabijam w tej chwili i jak właśnie go zabiję, wiadomo, powinienem go wykończyć tutaj tym nożem, ale go wykańczam moją bronią główną i jak właśnie go zabijam, te dusze wszystkie do mnie przylecą, tak to się ogólnie prezentuje. Ja się tu odwróciłem, więc takiego nie było widać tej animacji, ale zaraz w sumie wam pokażę tutaj e, z innym klipem.
Jak tutaj to ogólnie wygląda e, z tymi duszami. Dosłownie one do mnie przylatują dzięki temu, że mam ten oto e, ten ekran broni, który wiadomo tutaj kosztuje w bundle, więc ponownie takie trochę pay to win, ale generalnie warto, jeżeli chcecie sobie ukrócić ten czas i macie, możecie sobie trochę wydać i tak dalej, co nie, więc spoko. Tu macie kolejny przykład właśnie nagrania, jak te dusze są wsysane. E, no tutaj wiadomo, nawet jak, jak, jak jesteście nawet sto metrów, dwieście z daleka, to jak zabijecie ziomka, te wszystkie dusze są do was przysysane. Nieważne jak są te ci ludzie daleko, nawet jak gość leży i dosłownie nie wiadomo, tutaj te niektóre dusze nie, nie zostały przyssane, ponieważ nie są to moje kille, tak? Ktoś inny to wykończył, zabił, więc no, tak to ogólnie się tu prezentuje. Ale jak widać, mam szesnaście dusz, nagranie tutaj trwa cztery minuty, także bardzo fajna strategia, możecie w tej chwili wyjść z gry i tak naprawdę tyle. I macie wszystkie dusze po wyjściu z gry, także na multiplayer tego nie możecie robić, coś dziwne, w D M Z też nie, musicie zginąć, musi wasz cały team zginąć, ale w tym trybie blokada Warzone możecie po prostu zrobić, więc to jest najszybsza metoda, e, jaką e, możecie zrobić. I to było, moi drodzy, to było tyle, jeśli chodzi o ten cały tutaj, e, moim zdaniem, e, poradnik taki mały, także zaprezentowanie tych całych nagród. Także jak zwykle bardzo dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się podobał film i coś tam trochę pomogłem, chociaż z tym grindem i tak dalej. E, no i co, powodzenia oczywiście w zbieraniu, macie na około na to dwa tygodnie, zanim ten event zostanie kompletnie usunięty. E, no i co, to było tyle, także subskrybuj kanał, jeżeli tu jesteś nowy, a chcesz otrzymywać takie bardzo fajne właśnie poradniki, informacje i tak dalej. Będzie sporo newsów informacyjnych na temat oczywiście nowego koda, który wychodzi dosłownie za trzy tygodnie, będzie grane, będzie coverowane, także e, dziękuję jak zwykle. No i co, do usłyszenia w kolejnych, na razie, Makler out.